Cześć! Jest piątek, także czas na regulację naszego układu nerwowego. Myślę, że przyda się nam wszystkim, no może nie tylko na weekend, ale że nadchodzi weekend i zapowiada się piękna słoneczna pogoda, to myślę, że warto, abyśmy trochę tutaj popracowali nad sprzężeniem zwrotnym naszego umysłu i naszego ciała. To bardzo ważne. I to, w jaki sposób też pracuje nasz układ nerwowy, w jaki sposób jest regulowany, jest zawarte w tym, w jaki sposób funkcjonujemy. A za to odpowiada też tak zwany nerw błędny. Być może o nim słyszeliście. Jest on bardzo ważny, jeżeli chodzi o regulację naszego układu nerwowego. Ma na niego ogromny wpływ. Ma też bardzo duży wpływ na nasz układ trawienny, na to, w jaki sposób funkcjonuje nasze serce, czy się stresujemy, czy nie, i na takie wyspokojenie. Możecie go sobie wyobrazić, on łączy nasz brzuch z naszą głową. Przechodzi przez brzuch, przez przeponę, przez płuca, następnie przez gardło, przez ucho wewnętrzne, no i trafia do naszej głowy. Dlatego to połączenie jest bardzo ważne. Możecie go sobie wyobrazić jako takie połączenie, być może nawet radiowe, bym powiedziała. Dlaczego? Dlatego, że bardzo ważne jest, abyśmy utrzymywali tonus nerwu błędnego na odpowiednim poziomie. Jak to się osiąga? No właśnie przez wyspokojenie. Przez uspokojenie serca, przez wyspokojenie układu trawiennego, ale o tym trochę później. Dzisiaj będę chciała, abyśmy ten tonus naszego nerwu błędnego, waszego nerwu błędnego, wprawili w lekkie drganie. Jak nasz nerw błędny wprawia się w lekkie drgania, on jest bardzo taki podatny na to, wówczas dobrze funkcjonuje. I pierwszym takim ćwiczeniem, które chciałabym Wam zaproponować, jest mruczenie. Słuchajcie, po prostu siedzimy i mruczymy swoją ulubioną melodię. Możecie spróbować. Ja pomruczałabym, ale boję się, że odejdziecie od ekranów. Dobra, zrobię to przez chwilę. To może być Wasza ulubiona melodia. Może niekoniecznie jednotonowa, bo wówczas ja mam, słuchajcie, wrażenie, jakby leciał gdzieś komar. I to mnie drażni. Także ulubiona melodia, mruczycie i to naprawdę potrafi wyspokoić. Tylko niech to będzie dla Was przyjemne. Wbudzacie ucho wewnętrzne i gardło w drgania, czyli tym samym stymulujecie nerw błędny. Proste, fajne, a uspokajające. Kolejna rzecz to jest tak zwany trening Valsalviego. Trudna nazwa, ale bardzo proste i fajne ćwiczenie, chociaż może wydawać Wam się Trochę niebezpieczne? Tak często słyszałam, że ten taki trening Valsalviego to jest coś trudnego, coś ciężkiego. Nie jest. Na początku. Słuchajcie, to jest tak, jakbyście chcieli wziąć wdech, czy bierzecie ten wdech i następnie wypuszczacie powietrze, ale przy zamkniętych ustach i przy zaciśniętych nozdrzach. Czyli próbujecie wypchnąć to powietrze, tak naprawdę stawiając opór. Tylko pamiętajcie, że mogą to robić osoby, które są zdrowe, mają zdrowe serce. Dobra? Więc nabieracie powietrza i próbujecie je wydmuchać nosem przy jednoczesnym zaciśnięciu nozdrzy. Trochę tak jakbyście nurkowali, zresztą też jest metoda na nurkowanie, która akurat służy do tego, aby pobudzić. Ja bym chciała Was uspokoić tym. Także powietrze, zamykamy usta, trzymamy nozdrza i próbujemy wypchnąć to powietrze. To nie musi trwać 10 minut, ani minuty. Serio, 10 sekund wystarczy. Możecie to powtórzyć kilka razy. To może być też 5 sekund na początku, bo to jest dosyć, rozumiecie, nieznana rzecz, jeżeli chodzi o nasz organizm, o naszą taką normalną, biologiczną codzienność, nie? No bo wdychamy, wydychamy. Natomiast to wówczas się dzieje. Wówczas wznosi się napięcie, jeżeli chodzi o nasze płuca, ale serce się wyspokaja. Ten tonus zaczyna być coraz niższy. Schodzimy na mniejszą ilość wdechów i wydechów później, po zakończeniu tego ćwiczenia, w codzienności, w takim, wiecie, już po ćwiczeniu, nie? Normalnym funkcjonowaniu. Także spróbujcie na początek 5 razy. Powietrze, trzymamy nozdrza i próbujecie je wypchnąć. W takiej kardiograficznej formie zazwyczaj się prosi pacjentów, to tak z klinicznego Wam opowiem doświadczenia, żeby dmuchali w strzykawkę, ale trzyma się tłok, nie? Więc to jest znowu jakby to samo. Napięcie w płucach, ale zwalnia serce. To jest bardzo fajne. Spróbujcie. Dostajecie ode mnie te dwa ćwiczenia dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam pomogą. A jeżeli chodzi o pobudzenie i wyspokojenie układu trawiennego, to o tym sobie na pewno jeszcze pogadamy. Ale myślę, że może zrobimy jakiegoś live'a. Słuchajcie, jeżeli chcecie, dajcie znać. Będziemy działać i będziemy sobie na ten temat rozmawiać. Na dziś dwa ćwiczenia. Do zobaczenia. Jeżeli się nie spotkamy jeszcze dziś, to dobrego weekendu. Mam nadzieję, że będzie równie fajny jak dzisiejszy dzień dla mnie jest. Mam nadzieję, że dla Was też. Pa!